Ktoś wczoraj mówił o prawie serii. Troszeczkę się potwierdza. Kilka tygodni w ogóle nie mieliśmy żadnych akcji, a teraz dzień po dniu. O, biegnie Marek, jest Marek. Zupełnie inną ścieżką. Tam ktoś przyjechał samochodem szybciutko. Marek ryzykuje swoje życie. Biegnie między pojazdami. Ktoś tu się odzywa.
Weronika idzie.
Weronika idzie. Była zobaczyć, ale mówi, że nie jedzie, nie jest zainteresowana. Może zaprowadziła swojego ukochanego, żeby pojechał do akcji, nie wiemy. Ona jeszcze nie wie, że jest w kadrze. No, <laughs> widzi, widzi, pomachała do nas, super. Aj, tam znowu było ryzykownie. 2 metry przed zderzeniem z autobusem. Oj, druhowie, druhowie. No i jeszcze ostatnie pytanie. W lewo czy w prawo? Obstawiam w lewo. Ech, gdyby za to płacili, byłbym bogaty. Był sygnał. Dziękuję, Adam. Dzięki.